Witam Was w odcinku z talentami do F C dwadzieścia pięć, nieznanymi talentami. Oczywiście pewnie część z Was zna tych piłkarzy, na pewno nie wszystkich. Nie uwierzę, że ktoś zna wszystkich, także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przyda, przyda Wam się w karierach. szesnaście talentów U dwadzieścia jeden, taka była zasada. No i słuchajcie, myślę, że możemy zaczynać. Franco Mastantuono, siedemnastoletni ofensywny pomocnik River Plate, wygląda trochę jak rok młodszy Echeverri, jakiego Rigen, ale właśnie rok młodszy. No i razem ze swoim kolegą mają najwyższy potencjał wśród Argentyńczyków U dziewiętnaście. Tygoland nie pokazał jeszcze niczego niesamowitego w piłce nożnej, ale już ma osiemdziesiąt sześć potencjału, więc z pewnością warto go wypróbować. Te potencjały są naprawdę zawyżone momentami, ale słuchajcie, no polecam też zmienić mu pozycję na S P O i wtedy po prostu powinien dostać upgrade plus jeden do overalla. Adrian Liso, podstawowy zawodnik Realu Zaragoza, czyli drugoligowca, no i przy zmianie pozycji na lewe skrzydło również może wlecieć upgrade plus jeden. Myślę, że jest to idealny zawodnik właśnie, żeby go kupić na przykład do Girony, może nawet do Barcelony, albo do jakiegoś Betisu, do klubów po prostu z La Ligi. Fajnie go tam sobie kupić i dać mu czas, żeby się rozwijał. Luis Guilherme, możliwe, że akurat o nim słyszeliście, no bo było o nim dość głośno. West Ham w poprzednim oknie transferowym kupił go za dwadzieścia trzy miliony z Palmeiras. Jest to skrzydłowy, co prawda jeszcze nie zadebiutował w West Hamie, natomiast no głośny transfer dosyć, w sensie dosyć duży, więc mogliście o nim słyszeć. E, natomiast no jest pierwsza z FIFA, więc przetestujcie go. Harry Amass, siedemnastoletni lewy obrońca, no nie ukrywajmy, ma dosyć niski overall, ale za to bardzo wysoki potencjał, no bo aż osiemdziesiąt pięć overalla. Co prawda, no szybko do tych osiemdziesięciu pięciu nie dobije, natomiast do R T G wydaje się być idealna, jeżeli szukacie kogoś topowego w szóstym, siódmym sezonie, no to weźcie go. Jeżeli szukacie kogoś topowego w trzecim, czwartym, no to raczej on jeszcze tak się nie rozwinął. Jaden Adai, osiemnastolatek, ma tylko jeden milion wartości na Transfermarkt, więc naprawdę mało, ale E A ponownie postanowiło dać wysoki potencjał i dostał tego potencjału aż osiemdziesiąt cztery, więc korzystajcie z tego, no bo Adai wydaje się być po prostu ciekawym graczem. No i swoją drogą jest naprawdę, naprawdę mega szybki już teraz, a jak się rozwinie, to myślę, że na spokojnie może, może dobić do dziewięćdziesięciu siedmiu, ośmiu, dziewięciu tempa. Leopold Querfeld, nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, w każdym razie, no młody obrońca wyróżniał się w Rapidzie Wiedeń w Austrii, no i po prostu zasłużył sobie na transfer do lepszego klubu, no i ten transfer został em, dokonany przez Union Berlin, także niemiecki zespół za trzy miliony kupili właśnie e, Querfelda. No i co prawda nie przebił się jeszcze do polskiego składu, coś tam pograł, natomiast no ma wysoki overall siedemdziesiąt trzy, więc jak na talenty takie nieznane to dosyć wysoki, więc słuchajcie, no przetestujcie go, najmłodszy nie jest, ale warto go e, sobie użyć. Mario Stroeykens, e, możliwe, że słyszeliście o nim już w F C dwadzieścia cztery, no bo miał tam jakiś potencjał, ale teraz po prostu dostał upgrade, więc stwierdziłem, że go wrzucę, no bo też nie jest jakoś mega mocno znany. Na Transfermarkt jest wart dziesięć milionów, więc jakąś tam markę już ma, no a przy odpowiednich planach rozwoju możecie go przekształcić na napastnika spokojnie, także próbujcie, po prostu polepszajcie mu strzały i on myślę, że po sezonie dwóch będzie mógł grać na ataku. Tyrique George to jeden z wielu talentów Chelsea, ale akurat on jest ich wychowankiem, no i już udało mu się zadebiutować w meczu o stawkę.
Tyreek ma potencjał osiemdziesiąt cztery, no i naprawdę ma perspektywy na solidnego skrzydłowego, e, więc również polecam go użyć. Jeżeli jesteście fanem Chelsea, no to pewnie mogliście o nim słyszeć. Tobias Palacio to środkowy obrońca i ma już sześćdziesiąt osiem overalla, co jest naprawdę dobrym wynikiem jak na osiemnastoletniego środkowego obrońcę z Argentyny, no bo nie ukrywajmy, kraj ten słynie raczej z ofensywnych zawodników, więc jest on pewnie tam jakąś nadzieją. Myślę, że mogą wiązać z nim Argentyńczycy jakąś nadzieję, więc warto sobie go kupić, na przykład do jakiegoś europejskiego klubu. City kupuje Argentyńczyków, więc czemu by nie kupić Tobiasa Palacio, a także może tylko Franco Mastantuono. Mattia Liberali to jest gracz Milan Futuro, no ale pojawił się w F C dwadzieścia pięć właśnie w Milanie. Ma osiemdziesiąt cztery potencjału i zaledwie siedemnaście lat, więc bardzo młody chłopak. No i ma jedną wadę i właściwie to chyba jego jedyna wada, bo nie ma zdjęcia, nie ma tego mini, mini face'a, także no to jest wada. Mi to mocno przeszkadza, ale może wam nie, więc jeżeli nie, no to sobie go kupcie, po prostu polecam. Isaac Babadi to dziewiętnastoletni, bardzo utalentowany środkowy pomocnik ofensywny, ma osiemdziesiąt cztery potencjału, ale wiadomo jak to jest. No jak będzie dużo grać, no to zadziała ten dynamiczny potencjał na niego i pewnie rozwinie się do dziewięćdziesięciu paru, więc myślę, że to na spokojnie, e, możecie sobie go kupić i liczyć, że rozwinie się mocniej, jeżeli będzie grać. David Mella to kolejny talent z Hiszpanii, ale tym razem z Deportivo La Coruña, czyli no jest to talent w mega klubie do kariery, więc w sumie możecie zagrać tym talentem w tym klubie. Bardzo polecam ten klub. Um, polecam nim zagrać na prawej stronie. Jest lewym skrzydłowym, ale jest lewonożny, więc raczej grałbym na nim na prawej stronie, tym bardziej, że na lewej stronie mają inny mega talent, o którym będzie w drugim odcinku. A drugi odcinek, słuchajcie, pojawi się, jeżeli pod tym wbijecie trzysta łapeczek w górę, to myślę, że w przeciągu dwóch, maks trzech tygodni pojawi się kolejny odcinek z talentami, a my przechodzimy do Fina Jeltscha. Jeltsch? Chyba dobrze to tam, nie umiem po niemiecku, totalnie, mimo że się uczyłem trzy lata. siedemnastolatek już teraz jest podstawowym zawodnikiem Nürnbergi, co nie ukrywam, jest sporym osiągnięciem, mimo że to jest druga liga, no to słuchajcie, siedemnastolatek w podstawie to jest dosyć rzadka rzecz, więc warto tutaj to podkreślić. Myślę, że śmiało możecie go ściągnąć do jakiegoś klubu z Bundesligi, nawet do takich klubów jak B V B czy, czy Lipsk, także dosyć mocny. Trey Nyoni jest to siedemnastoletni zawodnik Liverpoolu, co prawda, no jeszcze tam nie udało mu się zadebiutować, jeszcze to nie jest ta pora, ale potencjał ma spory, aż osiemdziesiąt cztery, warto mu zmienić pozycję na S P O, również tutaj może wlecieć upgrade plus jeden. E, słuchajcie, a zanim przejdziemy do ostatniego talentu, talentu, który być może kojarzycie, ale no to zaproszę Was na strefę karier naszego Discorda, no bo tam oczywiście zaczęła się era F C dwadzieścia pięć. Także sprawdzajcie sobie. Nie wiem, czy już wystartowała Superliga, czy dopiero wystartuje, ale sprawdźcie, bo może mieć jakieś wolne miejsce lub nadal jest, także obczajajcie, bo właśnie zaczynamy Superligę na F C dwadzieścia pięć, a dalej mamy Samuela Mbangule, co prawda nie jest najmłodszy, ale już w pierwszym sezonie w dorosłym zespole, czyli w tym sezonie Juventusu, bardzo mocno się wyróżnia. Jego liczby są naprawdę świetne, bo w czterech meczach Serie A ma już jednego gola, no i aż trzy asysty, także liczby nawet lepsze niż Kenan Yildiz, warto o tym pamiętać, no i być może wypróbować Samuela w karierze. Słuchajcie, wydajcie znać, ile z tych zawodników znaliście i których znaliście.
No ja osobiście przed odcinkiem znałem, myślę, że z dwóch, trzech, Mbangulę znałem na pewno, Stroikensa, e, Luisa Guilherme, no i chyba w sumie chyba tylko trzech, także ja znałem trzech, dajcie znać, ilu wy znaliście. No i słuchajcie, łapeczka w górę, trzysta łapek w górę to następny odcinek w przeciągu dwóch, trzech tygodni z talentów właśnie, a jeżeli nie widzieliście odcinka z najlepszymi klubami do kariery, no to również e, polecam go obadać. No i klasycznie zapraszam na strefę karier, zapraszam do sponsora naszego kanału Instant Gaming, e, no i co, widzimy się w następnym odcinku. Siemano.